No ale co, najpierw chyba do meczyku, nie? Zobaczmy, zobaczmy, to będzie przejmowanie mida. O, o, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tylko dwóch, tylko dwóch. No, odwaliło się tam na midzie. Dobrze. Paczkę, paczkę. Oj, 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 paczka jest mega ważna w, w takim meczu. Oj, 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 demo, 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 demo. Jest czas, jest czas, ale czekajcie, czy tam będzie... Czy on się zmieści? Nie dojedzie go, nie dojedzie go, nie dojedzie. Jest plant, już jest zajebiście, już jest zajebiście. Serio. Ale demon. Ależ to jest zawodnik. Jejku, tupnął, tupnął. Oj, dobra, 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 nie, nie ma defa, nie ma defa, nie ma defa. Aj, za dużo, za dużo, ale dobrze, dobrze, brawo, brawo. Ten plant, jeden przeżył, mamy lepszego yy, baja za chwilę. To sync nie jest strasznie mocny, ale wiesz jak to jest. Przygotujesz się na jedną mapę. No i to może, żeby, może wystarczyć. Kurde, my idziemy tam, gdzie jest w zasadzie stack. Troszkę się obawiam. Zresztą cztery na pięć. No. Nice, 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 nice. No i wiemy, że jest jeden łącznik. No, kliknąć, kliknąć go, kliknąć go, dojazd, dojazd, dojazd. Dobrze, dobrze, bez fraga, bez fraga jest. Super, plantuj już, plantuj już, on już tutaj przejmie łącznik, tam nikogo nie ma. trzy na dwa, trzy na dwa, mega, mega ważne, mega ważne, utrzymać to. Nie mają, no co tu dodali? Smoka. Brawo, dobra, myślę, że to mamy, no trzy na jeden. Nie powiem, że się nie da. Tak jest, zajebiście, brawo, brawo, bajmi.
Wbij na G cztery Skins i doładuj konto z kodem MATHEO, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowej skrzyni. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, P S C, S M S, krypto czy skiny. Na stronce możemy otwierać skrzynie, których jest naprawdę mnóstwo. Mamy możliwość tworzenia kontraktów oraz dostępne są eventy, w których zbieramy żetony i możemy wymieniać je na niesamowite nagrody. Korzystając z dostępnych trybów na stronie, wbijamy poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo codziennie możemy odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem MATHEO, link w opisie.
Uwaga. Dobrze, uwaga, jeszcze jeden, jeszcze jeden blisko, jeszcze jeden blisko. Wymieńmy się co najwyżej. Ale to, o, presja, pięknie. Uwaga. O, o, tam jest walka, tu bajmi. Trzymaj, trzymaj to kur... Dobra, przebiliśmy się, przebiliśmy się. Tutaj też demo, to przepraszam, Tao. No, wie o jednym, wie o jednym, to jest broń, dlatego Tao zostanie. Ale paka została, ojej, ojej, Tao. Dobra, u! Uh, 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 uh.
Dobra, jest, jest eko od nich. E, uwaga, będzie flash i wyjazd. Oj, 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 oj! <laughs> Jaka konterka. Dawaj pod A W P-kę może, co? Na Ejsika, Frędzik, dawaj go. No dawaj, sprawdź, sprawdź. Jaj, ta, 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 ta. Dobra, dobra, brawo, super. Na minutę do końca. Tylko pytanie, czy... No właśnie. No, czy już wchodzimy, czy presja? Okej, wchodzimy. Oj, dobra, trafił, trafił, trafił. Jeszcze jeden, blisko, blisko, blisko. Gio, Gio, za dużo, za dużo, ale mamy, mamy... Okej, domykanie, domykanie, buy me, buy me. Buy me, uwaga, to ważne, jeszcze paki nie ma. Dobra, jest plant, jest plancik i teraz buy me, czy wytrzyma? Oj, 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 Frędzik musi, jeden na trzech. Patrzę na naszą kasę, jest kasa. Męczyć ich, męczyć ich, nawet fragi, nawet fragi. To może być dobra sytuacja, trochę szkoda, no ale... Aj, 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 szkoda, no. Niedobrze, niedobrze. Musimy to robić dobry wynik po Terro, pamiętajmy o tym. Bo by grali na... Oj, misja Bajmiego, no niestety, ale przygotowani. Ouu! O pieronie! Jejku, Tao, czy on to sprawdzi? Czy on to sprawdzi? Sprawdź, Tao, no zerknij, zerknij, o! Jest, jest, jest! Ojejku, jak łatwo. No dobra, jeszcze spalmy tę prawą stronę. Spali go. Nie, to on jest, on jest w łączniku, przepraszam, kamery. Nie trafił flesza, nie trafił flesza. Ojejku, co tu się dzieje? Co za ryż z jednej, z drugiej strony jest, ludzie. Trochę paniki, trochę paniki. No widział go, widział go. Pięknie. O, wow, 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 wow. Cyk. Aj. Dobra, ale wchodzimy, wchodzimy w to. O, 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 o. Nie bój się, Tao, nie bój się go, nie bój się go. Za dużo strachu, za dużo respektu. Dobra, jest kliknięte. Troszkę zmartwiło mnie, że tak nie chciał pójść po niego. No nie wiem, czy pakę miał, o to chodziło. Ale bałem się, że gość sobie przyceluje jeszcze raz. O. No. O, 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 tam. O, dobra, Frędzik. Już patrzyłem, czy ktoś domyka, pomaga. O, ho, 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 ho. Ja już to gdzieś widziałem, pyk. Goście w szoku. Jakie jest goście? To jest jeden typ. Przecież, przecież on jak na... No, on nie wie, co się dzieje. No, uwaga, uwaga, kliknijmy, kliknijmy. To jest, to jest, o, o. Dobrze, dobrze, dobrze. Rodka jest daleko, Rodka jest daleko, panowie. Pięknie. Znowu jaki call. Co, oni do save'a znowu? Psst. Nie no, chyba odbijają, no osiem dwa jest, panowie. O, o.
No. Uwaga, uwaga, bo tu jeszcze może być gorąco. Patrzę na defy. Nie ma defów, nie ma defów. No, oni bardzo dużo ryzykują. No nie wiem, czy to jest realne. No zobaczcie, gdzie oni są. Co oni chcą zrobić? No dobra. Robi się troszkę... Ojej, podziękujmy mu. O, o! Nie ma... Defa nie złapał! Defa nie złapał! Złapał! Aj, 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 aj! Aj, ryż, ryż, pierwszy raz ryż, pierwszy raz ryż. Dobra, mamy hajs, to najważniejsze w tej sytuacji. Oj, o nie, zagrali z tym fleszykiem teraz. No po raz pierwszy to siadło. Witam ognie, witam. Niedobrze, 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 dobra. Okej, tutaj demo działa, jest jeden ziomek. Demo, sprawdź, sprawdź. Jest, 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 widzi go, pięknie, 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 jeszcze jaki timing tego wejścia. Super, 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 pozycje zajęte. No przydałoby się tu coś podcinać. No, demo ładnie. O! A, ryż troszkę i uwaga na tego zioma. Ten ziom może nam popsuć całą rundę. O, dobra, nieważne, nieważne, złapany. Czy słyszał, czy nie? Chyba nie. Trochę za dużo się... Dobra, złapał. No jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nice, dobra, osiem cztery. O. Ja nie narzekam na polskiego C S a, nie narzekam, nie narzekam. No, split zagrają. Ten, ten, te. No trzeba klikać, trzeba klikać, dobrze, exist. O, coś w główkę może. No on tu blisko jest ziomuś, randka w ciemno. Aj, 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 aj. Problem, problem, wiedzą o nim, wiedzą o nim, wiedzą o nim. Jeszcze dojechali, a niedobrze, niedobrze, niedobrze. No, exist trafił. Co jest? Co oni robią? Co oni robią? dwadzieścia pięć sekund. Dopiero paka rusza. Dopiero paka rusza. No, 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 no. Jeszcze palak, jeszcze palak. czternaście sekund. Tam jest paka, tam jest paka. Dobrze to wygląda. Wy, nie wy, wytrzymać, wytrzymać. Wytrzymać, wytrzymać, wytrzymać. Jejku, jejku. Jejku, jejku. Jej, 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 jej. A nie, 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 nie. Zajęcie. Będziemy rozbijać. To jest ta zagrywka, to jest ta zagrywka, zobaczcie. Tu będzie rozbity smoke. Pa. Leci, leci rozbicie.
O, ty. I teraz rozbicie. Pęk! Znamy to! Oj, kontra, kontra, no dobra. To jest zajebista zagrywka ogólnie. Ale to już widzieliśmy, mogli się tego spodziewać, mogli się spodziewać tego na pierwszym fullu. Mogli się spodziewać. No to jest nice, ale to jest tak naprawdę dobre, e, dobre pod terro. Tak, oni rzucają tam smoła na to, żeby trzymać sobie maina. Friend trzyma nade'a, on pali prawą stronę i od razu leci nade, rozbijają i wyjeżdżają, nie? Tam był flash chyba, bo oślepiony był ten pierwszy. Nice, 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 nice. Myślę, że tam był flash. Tu jest, tu jest, tu jest grząsko, nie? Tu jest grząsko, bo oni wbijają na dwóch. O, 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 o. Uwaga, teraz. Pierwszy frag. Uuu, jak nie pierwszy, to drugi. Mało czasu, mało czasu. Mało czasu i mało H P. Jezu, jest, jest, jest. No nie, nie zrób tego, proszę. Ja, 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 ja. Nie, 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 Jezu! Czy wy jesteście normalni? Ja mam pięćdziesiąt sześć lat. Wszystko wiemy. No i teraz. Boję się o obronę tego sajtu, naprawdę. Ale jaka rotka leci, leci na plecy, wytrzymajmy chwilę. Tam plecy będą... Oj, dobra, po głowie, po głowie, no. Co famas, to famas. Ale to idzie na plecy też. Gdzie pójdzie, gdzie pójdzie, gdzie pójdzie? Nie! Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, bo teraz ci wchodzi na plecy. Jezu, on jeszcze żyje. Na Boga. Nie! Tak, on gdzieś tam pod A dział albo trzymał, no, bardzo defensywnie tam trzymają, wiesz? Oni czekają na takie skróty mega. No, tu jest luka, tu... Kurw! No dobra, poszukam nic z tego, to już, już nie... Uuu, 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 ale uwaga, no. Uwaga, to jest demo sam. Ty, no w sumie to poklikał. <laughs> Dawaj go! O, co jest, co jest, co jest? Demo! Chłopie, ty jeszcze broni nie masz. No dobra, już masz, bo podniósł sobie. Co? <laughs> Runda z fleta, runda z fleta. No, Jezu, Tao, przecież możesz się wcelować. Czemu jeszcze tego nie wygrał? No na osiem sekund. Ty, nie zdąży. Nie, zdąży, zdąży, jest już na sajcie. No i co teraz? I się, no mają heist niestety. No dobra, no siedemnaście H P. siedemnaście H P ma, dobra, poczekać, razem, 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 razem. Jest dojazd, dojazd. No, okej. Szkoda planta, szkoda planta, ale mieliby niski bonus. No nie wiem, trudno. Uuu, bang, bang. No właśnie, w next mieliby fulla. Dziękuję, Madej. Dla widzów. No i baj mi troszkę. Baj mi, czemu tak? Czemu tak? Czemu wychyla? Nie podoba mnie się to. Nie trzymamy tych sajtów. W sajtach gramy naprawdę słabo w defensywie. Ja pier...
Pięciu na czterech. No to jest ryżowe, nie? Granie na B jest do ryżu. Plecy ci wejdzie gość? Na plecy ci wejdzie gość? Sprawdź to, sprawdź to. O, dobrze, bejtuj, bejtuj go. Widział, widział, wiemy, wiemy o nim. Mało czasu, mało czasu. No dobra, ale kliknięte. No ja pier... Nie, nie, save, save, uciekajcie stąd. Jak zagracie save'a, to, to może coś z tego będzie. Tak będę oglądał. No dobra, jak teraz... No, ta, ta mówię, friend. O Jezu, to jest pułapka! Ja pier... Nie no, co wy robicie, co wy robicie? No dobra, nie ma wupy. jedenaście dziesięć. Zobaczcie na ich hajs. Masakra, no po prostu masakra, co tu się dzieje w tym meczu. No wygraliśmy co? Jednego fulla, no wreszcie exist, wreszcie exist. Wreszcie coś wyszło tu. O, o, widział, widział, exist, widziałeś głowę! Jezu, widziałeś głowę, widział, jest info, jest info, dobra. Exist, o existie nie wie. Zostawić exista, mamy, trzymamy maina, trzymamy maina. Oni... Jezu, Jezu, Jezu. Czy tam był skrót? To wiecie, nie, to nie... No coś zmieniamy, bo nie idzie, nie? Uwaga. Uhuhu. Exist, brawo, brawo. I teraz jakiś fleszyk, cokolwiek. O! Ale widział dwóch i pobijani są. Super, super. I teraz demo, hold demo, demo hold. Dobra, znów obity. Brawo, brawo, czy tak brawo? Nie, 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 nie. On ma, on ma sześć H P. Exist, daj to proszę. On jeszcze z A W P to patrzy. Timing, timing kończy rundę. Timing kończy tę rundę. Już nie chodzi o to, co kto potrafi. Timing po prostu. Widzi lufę. Wie, wie, wie gdzie jest, wie gdzie jest. Z której strony, z której strony. Wie gdzie jest. Musisz, musisz. Jezu. Woo! Ah! Troszkę tętno rośnie. Nejdzik. Tam jest rodka. O! Tam brało, brakło ammo. Nie. Jakby miał ammo, to już byłoby finito tam. Mamy granaty, no. dwadzieścia sekund, ja już to widziałem, ja już to widziałem, ja chcę tylko inne zakończenie tym razem.
Dobra, skomunikowaliśmy się wreszcie. Jejku. Kładzie. Zabij, zabij, zabij. Nice! Wreszcie coś było, wreszcie coś było. Ten nade rozbijający smoka. Dobra, teraz oni pod presją. Mają... O kur... To Fates teraz sobie zagrał. O piero... Exist. Jezus Maria, to nie na moje nerwy. Ale friend trafił. O, o! Nie, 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 dwa na trzy, dwa na trzy. Za dużo, troszkę za dużo, trudno, trudno, trudno. Ojej, jeszcze nie trafiamy, jeszcze nie trafiamy z decyzją. Nie trafiamy, trudno, no. Dobra, dogrywka raczej, pachnie mi dogrywką. No to dobra, to teraz co? Ry ryżotto u rywala, no i, i kończymy. Eee, dobra, mamy defy, mamy granaty i to jest w sumie spoko. Jak będziemy wiedzieli, jak je użyć. No pierwszy frag najważniejszy. Pierwszy frag najważniejszy w tym wszystkim jest. O! No, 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 dobry flash, dobry flash. Jeszcze, jeszcze. Oj, ten najdzik chyba nie... A może taki? Oj! Oj! To jest do zrobienia, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia! Dość... Tak, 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 tak! Jest, jest, jest! Ryżotto u rywala oddało. Ja pie...